W dzisiejszym odcinku podcastu usłyszycie
Świecące przykłady odwagi, nie ma co. Przebierzmy się za Indian, żeby nas nie rozpoznali, a jakby co, to zrzucimy na Indian.
trzysta czterdzieści dwie skrzynie w ciągu trzech godzin wylądowało w wodzie. Trochę kasy w tym utopiono, <laughs> haha, dosłownie.
To prowadziło prosto do rewolucji. To był ten punkt bez powrotu.
Witajcie w podcaście Dawno Temu Dzisiaj, gdzie razem odkrywamy fascynujące ciekawostki związane z dzisiejszą datą. Jestem Kamila, a towarzyszy mi?
Mateo.
Dziś opowiemy o dniu, w którym Ameryka powiedziała koronie: herbatka? Nie, dziękuję. Przygotujcie się na podróż do szesnastego grudnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku. Tego dnia, równo dwieście pięćdziesiąt jeden lat temu, koronie zaserwowano bostońską herbatkę rewolucji. I jeszcze parę lat temu myślałam, że chodziło o to, że Wielka Brytania nałożyła jakieś takie po prostu ogromne cła, tak podniosła tą cenę herbaty, że po prostu koloniści stwierdzili, oh, no way, dosyć tego nie płacimy. Ale gdy zakochałam się w musicalu Hamilton, to zaczęłam drążyć i prawda okazała się zgoła inna.
Czyli krótko mówiąc, wywietrzała ci amerykańska propaganda, bo generalnie mam wrażenie, ten mit założycielski Stanów Zjednoczonych tak troszkę idzie w tę stronę, że byli oni straszliwie uciemiężeni przez Brytyjczyków. To nie do końca była prawda.
Ciężko chyba stwierdzić, nie żyjąc w tamtych czasach, więc nie wiem, jak było do końca. To po pierwsze. Ja chciałabym mieć taki otwarty umysł i jednak yy, nie mówić, że wiem dokładnie, jak było, ale chyba nie było aż tak źle.
To ja ci ten umysł zamknę.
<laughs> Ale ogólnie zakochałam się w tej historii i było tak. Wielka Brytania, wiadomo, rządziła koloniami w Ameryce Północnej. Był król Jerzy trzeci, którego teraz po prostu wyobrażam sobie jakiego, jako takiego szaleńca. <laughs>
Ale całkiem słusznie go sobie wyobrażasz, bo on podobno był trochę szalony.
No, podobno był trochę szalony, tak, nawet go tak nazywali i podobno to wszystko przez ten arszenik, którym były posypywane peruki. Słyszałeś coś o tym?
E, szczerze mówiąc nie, ale jego peruka była bardziej posypywana?
Nie mam pojęcia, może po prostu trafił na podatny grunt. No ale właśnie ten nasz król Jerzy trzeci jest po bardzo kosztownej wojnie siedmioletniej z Francją. No i co? Nie ma hajsu. Hajs trzeba znaleźć.
Ale, ale, poczekaj, w ramach zamykania ci umysłu to trzeba powiedzieć, jak doszło do tej wojny siedmioletniej, która, co ciekawe, prawie że kwalifikuje się na wojnę światową, bo ona odbywała się zarówno w koloniach, jak i na Starym Kontynencie, ale do tej wojny doszło, przynajmniej po tej stronie Nowego Świata, w dużym stopniu przez tych amerykańskich kolonistów.
O nie. Dawaj. Dobrze, że nie przez kobietę.
Okej.
<laughs>
Którzy tłukli się z francuskimi kolonistami o takie sporne ziemie. I to pomimo tego, że właśnie korona mówiła, że nie, nie, słuchajcie, nie ładujcie się tam, mamy dobrze, mamy co tu jest nam potrzebne, ale oni i tak Zaczęli z nimi walczyć. Mieli dużą przewagę liczebną. Na kilkudziesięciu brytyjskich kolonistów przypadał jeden francuski. Więc no, poczuli się dość pewnie z tego tytułu. Co ciekawe, Indianie, i będę mówił Indianie, ponieważ polskie słowo na mieszkańców Indii, jak i na rdzennych mieszkańców Ameryki jest inne, więc nie ma w tym nic złego. Walczyli po obu stronach, w zależności od plemion, jak zostali przymuszeni czy przekabaceni. I to właśnie wciągnęło, no w dużym skrócie i uproszczeniu, wciągnęło Brytyjczyków do tej wojny, której oni absolutnie nie chcieli, bo nie mieli na nią kasy, między innymi. I tak jak mówisz, właśnie ta wojna w znacznym stopniu wy-, wywołana, spowodowana przez amerykańskich kolonistów, doprowadziła do ruiny Wielkobrytanii, ponieważ oni wydali kupę kasy na ochronę swoich interesów, a więc też tych kolonistów, którzy narozrabiali.
Tak, więc tym bardziej powinni płacić, tak? Powinni.
Tym bardziej powinni płacić, no ale właśnie.
I pojawiły się pomysły, jakby to wszystko tutaj opodatkować, jakie cła nałożyć. Chyba w sześćdziesiątym, tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym roku, nie mogę mówić po prostu sześćdziesiątym siódmym, tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym roku przeszły Townshend Act, chyba to reformy, ustawy, nieważne, Charlesa Townshenda, który wpadł na pomysł właśnie, żeby nałożyć cła na takie rzeczy, które są bardzo potrzebne, jakieś farby, papier, szkło, ołów, no i oczywiście herbata, żeby nadrobić tutaj tą dziurę budżetową.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i wiadomo, pokazać, kto tutaj rządzi.
Przynajmniej mieli pomysł na załatanie dziury budżetowej.
O, ojejku, czuły punkt.
<laughs>
No i wiadomo, to zabolało po kieszeni, ale jeszcze bardziej zirytowało, bo jak to podatki bez naszej zgody, my tu nie mamy swoich przedstawicieli w parlamencie, a oni każą płacić.
No taxation without representation.
Właśnie, właśnie, właśnie to się pojawiło. No i w końcu w siedemdziesiątym roku większość tych ceł została uchylona, bo to nie szło w dobrą drogę, ale została herbata.
Mhm.
Cła na herbata dalej obowiązywały. No po to oczywiście, żeby na tym zarobić, ale przede wszystkim po to, żeby pokazać, że my tutaj dalej mamy prawo opodatkowywać kolonie tak, jak nam się podoba.
Że to jest ciągle nasze.
Tak.
To prawda. Ale prawdą jest też, że Brytyjczycy, no przede wszystkim widząc, że te podatki i tak są cła, nie są nieskuteczne, ponieważ nie są w stanie ich egzekwować, więc odpuścili, powiedzieli, nie będziemy pobierać tych wszystkich podatków, ale płaćcie nam chociaż za herbatę.
No, no ale <laughs> płacić nie chcieli. Ale poczekaj, no bo minęło parę lat.
Mhm.
Tu mamy rok siedemdziesiąty, kiedy oni to puścili? Minęło parę lat. Mamy siedemdziesiąty trzeci rok i w tym czasie bardzo rozwinęło się sprowadzanie tej herbaty, no po prostu z Niderlandów.
Przemyt herbaty z Niderlandów i z innych części świata. Przemyt po prostu.
Przemysł, no przemysł, ale co ja powiedziałam?
Nie powiedziałeś, że dostawcy sprowadzali czy coś takiego. To był po prostu przemyt.
No dobra.
Dzisiaj się przemyca Jakieś dragi, broń, już nie mówiąc, że ludzi, a wtedy była herbata, która swoją drogą była no, najpopularniejszym takim, no do tej pory jest flagowym napitkiem Wielkiej Brytanii. I tak samo było w koloniach. Można powiedzieć, że dzisiaj taki status ma kawa, no ale wtedy wszyscy uwielbiali herbatę.
A następnego dnia siedzisz i żłopiesz sobie herbatkę, czy tego chcesz, czy nie, z Marią Antoniną i jej siostrzyczką. <laughs>
Więc to nie było tak jakiś taki drobny ułamek, jeden z takich pobocznych produktów, to była jedna z podstaw jak chociażby cukier.
Tak, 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 tak. Poza tym to było też coś takiego, tak jak powiedziałeś, wszyscy to, wszyscy to kochali. Gdyby na przykład został ten podatek, to cło na tym, nie wiem, ołowiu czy szkle, to może nie byłoby tak psychicznie obciążające, jak po prostu opodatkowanie czegoś, co wszyscy kochają i to chyba jeszcze bardziej przez to bolało. Takie mam wrażenie, chociaż nie żyłam w tamtych czasach, może jednak nie. Może to wszystko jedno i to samo, ale tak mi się wydaje. No i co? No i ta nasza brytyjska kompania wschodnioindyjska, która dostała monopol na sprowadzanie herbaty do kolonii, dostała ten monopol, bo strasznie podupadła. Miała mało hajsu, chyba zalegało w ich zapasach, magazynach siedemnaście milionów funtów herbaty, w sensie jeśli chodzi wagowo, więc strasznie, strasznie dużo, bo nagle okazało się, że kolonie mają właśnie <laughs> plan B, jak powiedziałeś, przemyt.
Mhm.
No i król Jerzy powiedział, dobra, macie monopol, tylko wy sprowadzacie i tak by the way, ta wasza herbatka będzie tańsza, pozbędziemy się tych wszystkich dodatkowych ceł, podatków, żeby ludzie tylko to kupowali, odbijemy sobie na czym innym, no i się zaczęło. No i w sumie dlaczego się zaczęło? Czy to nie jest dobrze, że herbata była tańsza?
Oczywiście, że jest dobrze.
Ale nie wszystkim się podobało. Komu się nie podobało?
Jest droga herbata, bo musimy płacić cła. Źle. To teraz macie tanią herbatę. Też źle. Oni po prostu szukali, pytali, masz jakiś problem?
No mam.
Jak dres na osiedlu.
<laughs>
Nieważne, co odpowiesz, masz problem. Oni chcieli załagodzić, zrobić deeskalację i chcieli, no to prawda, chcieli wykosić tą konkurencję, to znaczy przemytników, ale robili to no, w taki bardzo przedsiębiorczy sposób i ludzie mogli rzeczywiście taniej kupować herbatę tej samej czy lepszej jakości.
No. Mhm.
A oni stwierdzili, nie, nie może być tak, bo wykańczacie naszych lokalnych przedsiębiorców, czytaj przemytników. I to też im nie odpowiadało, czyli co by Brytyjczycy nie zrobili, poza porzuceniem tego tematu i zrzeczeniem się prawa do czegokolwiek, wszystko byłoby źle. Więc naprawdę podejście Brytyjczyków w tej kwestii wydawało się dość rozsądne, nie licząc może tego, co okrzyknięto bostońską masakrą.
No.
Poza tym to mieli bardzo rozsądne podejście do tematu. I to pokazuje, że w zasadzie ta herbata w dużym stopniu to był pretekst. Pretekst do tego, żeby się oderwać od korony i samostanowić o swoim bycie w koloniach.
No bo dalej było to widmo takiego, że jeśli teraz im pozwolimy na tą herbatkę, będziemy kupować, to się zgadzamy, żeby oni cały czas robili to, co chcą, a kto wie, co za chwilę znowu przyjdzie do głowy Jerzemu Trzeciemu, bo będzie potrzebować kasy i znowu coś po- opodatkuje, a my już się zgodziliśmy na to.
Mhm. Tak, a więc obie strony dobrze rozumiały, o co chodzi. Chodziło o ten symbol, o uznanie władzy brytyjskiej nad koloniami. Tylko o to chodziło. To była najważniejsza tutaj kwestia. I dlatego Brytyjczycy zrezygnowali ze wszelkich innych podatków. Co więcej, tym swoim manewrem z cenami, z łańcuchami dostaw sprawili, że podatek, który do tej pory był nie, niepłacony, został obniżony, tylko oni chcieli jedno. W tym momencie chcieli, żeby naprawdę płacili podatek za tylko tą herbatę. A koloniści powiedzieli nie.
Ale większość kolonii na tym zachodnim wybrzeżu z- zrezygnowała z zamówienia <laughs> herbatki.
Czekaj, na, na wschodnim.
Na wschodnim, przepraszam, powiedziałam zachodnim, rzeczywiście.
Tak.
Na wschodnim wybrzeżu zrezygnowała z zakupu, zamówienia na herbatę, tylko Boston, tam chyba tam ten zarządca cały stwierdził, nie, tu król tak mówi, będziemy zamawiać herbatę, będę płacić, ja co? No i pod koniec listopada przybywają trzy statki z herbatką do Bostonu i sobie siedzą i czekają.
Mhm. Mhm.
Koloniści nie chcą, żeby herbata była <laughs> na lądzie, nie pozwalają na rozładowanie statku, bo jest tam jakieś takie prawo, że jak w ciągu, że w ciągu dwudziestu dni musi być rozładowana ta herbata, ten, no, czy tam każde dobra, nie wiem, tylko że ta herbata, a ten, te statki cały czas stoją, jest już dziewiętnasty dzień, czas ucieka, jak będzie dwudziesty dzień, to one zostaną chyba zawrócone do Wielkiej Brytanii, ale i tak ten koszt zostanie przerzucony no, na kolonistów, jeśli dobrze rozumiem. No i nie chcą do tego dopuścić.
Podobno też kapitan tego statku, czy całej tej wyprawy powiedział, że on nie może, po prostu nie może wyjść, wrócić, mając ten ładunek. Nie i koniec.
O, dostał jakieś poważne rozkazy chyba.
Tak. No i powiedzmy, że jeszcze to przed tym wydarzeniem była ta bostońska masakra, która masakra to może nie brzmi, brzmi bardziej drastycznie niż to było, to znaczy śmierć poniosło chyba pięć osób, które się piekliły, to byli ci e, lokalni patrioci, czy Synowie Wolności była taka organizacja, którzy protestowali właśnie przeciwko temu podatkowi od herbaty, ogólnie dominacji Brytyjczyków i rzucali w te czerwone płaszcze brytyjskich żołnierzy jakimiś śnieżkami, potem chyba nawet kamieniami. Ludziom puściły nerwy, no i tam oddali salwę czy dwie.
Mieszczanie nie chcieli dać obroków. Żołnierz gwałtem wziął. Potarmosili burmistrza, poczęto ognia dawać. Podpaliliśmy dwa domy. I gwałt się podniósł okrutny. We dzwony biją.
Pięć osób zginęło, no to była woda na młyn tych nastrojów. No ale dobra, tak jak mówisz, dziewiętnasty czy dwudziesty dzień. Opowiadaj, bo ja nie wiedziałem o tych dwudziestu dniach.
No, no widzisz, no widzisz. No i mamy szesnastego grudnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku.
Mhm.
No i wszyscy zastanawiają się już od dwóch tygodni, ponad dwóch tygodni, co zrobić, co zrobić. I właśnie ci nasi synowie wolności, głównie pod wodzą Samuela Adamsa, wiedzą, że czas działać.
Mhm.
Wiedzą, co się tam święci z tą herbatką. No i stwierdzają, dobra, niech każdy robi, to do niego <laughs> należy. To znaczy, to przebierzmy się wszyscy za rdzennych <laughs> Amerykanów, A K A Indian.
Prawdziwe, <laughs> świecące przykłady odwagi. Nie ma co. Przebierzmy się za Indian, żeby nas nie rozpoznali, a jakby co, to zrzucimy na Indian.
Ale właśnie gdzieś się doczytałam, to jest, to jest ciekawe, że to nie tylko było po to, żeby jakby zrzucić to na nich, to było takie bardziej, żeby pokazać, że my tutaj nie będziemy ubierać się w szatki Wielkiej Brytanii, żeby się oddzielić od tego, bo nikt nie uwierzył w to, że to są Indianie. Byli tak źle przebrani, tak źle przebrani, że od razu było wiadomo, co się święci.
Mhm.
No i dostali się na te statki i zaczęli wyrzucać, rozwalać te skrzynie z herbatą i wrzucać ją do, do zatoki. trzysta czterdzieści dwie skrzynie w ciągu trzech godzin wylądowały w wodzie.
Mhm.
Jakby na dzisiejszy hajs <laughs> znalazłam bardzo, bardzo, bardzo różny przelicznik, bo od stu tysięcy dolarów do nawet dwóch milionów dolarów. Nie wiem, nie wiem, jaki byłby dzisiejszy koszt. Na pewno to była przede wszystkim potwarz, jak oni śmią, śmieją, jak oni, co oni sobie tam myślą.
Mhm.
No ale na pewno też e, trochę kasy w tym utopiono, <laughs> haha, dosłownie. Ale to było bardzo, bardzo takie przemyślane i bardzo spokojny, można powiedzieć, protest, bo nikt tam nie ucierpiał. Oni po prostu zrobili swoje, wywalili herbatkę, później poszli do domu cichuteńko, <laughs> zastanowił się, o Boże, co myśmy zrobili, to teraz na pewno będą jakieś konsekwencje, ale jakie, nie wiadomo. Ale podobno nie zniszczyli niczego innego, chyba tylko jakiś jeden zamek, już nie pamiętam od czego, czy jakieś drzwi zniszczyli, a później na własny koszt to naprawili. Więc chcieli pokazać, że tylko to i do widzenia.
W sumie jak jeśli od tego kosztu tej wyrzuconej herbaty odejmiemy koszt tego zamka, który naprawili, to zostanie tylko kilka milionów sz-, d-, e, funtów szkód, więc okej.
<laughs> Hmm. No ale ojejku, ja tutaj widzisz, chcę z nich zrobić. Widzę, że jesteś po stronie korony.
Jestem po stronie prawdy.
You can't handle the truth!
Okej, no dobra, no to jak to było później? Co się stało? Co korona zrobiła? Jak odpowiedziała? Jak wiemy z musicalu Hamilton, król Jerzy nie był zadowolony.
No nie był.
<laughs>
Przysłał więcej żołnierzy, bo już wcześniej ich przysłał i też w sumie była taka kwestia, że oni domagali się, żeby ci żołnierze byli kwaterowani w domach ludzi, żeby koloniści zadbali o to. No i w zasadzie no, zamknęli bostoński port do momentu, kiedy nie spłacą tego miliona funtów czy dolarów.
Mhm. Tak, tak, tak. To była seria takich ustawy nie do przyjęcia, czy też ustawy nieznośnej, która tak strasznie wkurzyła kolonistów i miała za cel wziąć sobie na cel Boston i miała ich z nich zrobić taki przykład i oddzielić ich od innych kolonii, ale się okazało, że to właśnie zjednoczyło te wszystkie kolonie, bo ta wieść dotarła w inne miejsca.
A, tak. Mhm. Mhm.
Dotarła też do naszego Aleksandra Hamiltona, który nie brał udziału w tych wydarzeniach, ale był w tym czasie w King's College i on tam przyjechał po to, żeby napisać chyba nawet jeden z pierwszych takich, jak to powiedzieć, papers, takich, um, jak to powiedzieć, artykułów, no nie artykułów, rozprawek.
Mhm.
<laughs> Pierwsze rozprawki, właśnie pierwsze rozprawki pisał właśnie o bostońskiej herbatce.
Rozprawek może być.
Bronił jej, bronił tego, co robią synowie wolności i w sumie właśnie z tego względu opuścił szkołę i dołączył do nich. Stwierdził, że this is the way.
This is the way.
Wydaje mi się, że rzeczywiście słusznie, patrząc na to wszystko, ta bostońska herbatka, wiadomo, że mnóstwo różnych wydarzeń doprowadziło do tej rewolucji, tak jak nawet do wybuchu pierwszej wojny światowej doprowadziło mnóstwo różnych wydarzeń, ale słusznie wskazuje się na ten punkt zapalny, zabójstwo arcyksięcia.
Mm. Tak.
Natomiast tak samo było chyba właśnie z tą bostońską herbatką. To był ten moment zapalny, kiedy czara <laughs> goryczy, czara herbaty się przelała i w tym momencie była na kolizyjnym kursie historia właśnie Ameryki, Wielkiej Brytanii.
Mhm.
To prowadziło prosto do rewolucji. To był ten punkt bez powrotu.
Tak, tak było. Zgadzam się. Żyłam w tych czasach, wiem jak było. Proszę się ze mną nie kłócić. <laughs>
Virtuti militari. Ja miałem też awans. Omal nie zostałem generałem.
No, co prawda w samym musicalu, jeszcze wrócę do tego, Hamilton, tam się akcja zaczyna w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku, <laughs> ale też są nawiązania do tego, co było wcześniej, bo pierwsza piosenka Króla Jerzego trzeciego właśnie mówi o tym, że ludzie nie chcą płacić za jego miłość i wrzucają herbatę, gdy tylko widzą, że on przechodzi, wrzucają ją do morza.
Mhm. Mhm.
<laughs> No i oczywiście w kultowym numerze My Shot właśnie Aleksander Hamilton przyłącza się do Synów Wolności i zaczyna się jego walka.
Tak, tak. Tak jest. I to jest taki ikoniczny moment właśnie w tej historii, w tym micie założycielskim Stanów Zjednoczonych, no i też w historii Wielkiej Brytanii. Natomiast mam wrażenie, że w Polsce ja chyba nigdy nie o tym nie słyszałem na żadnej lekcji historii. Bardzo rzadko się to wspomina. Znam to, jeśli chodzi o popkulturę, to jednak w tej sferze anglosaskiej to funkcjonuje to. Bardzo, jest to bardzo znany motyw. Oprócz Hamiltona ja kojarzę, że było to w grze Assassin's Creed trzy, gdzie, jeśli dobrze pamiętam, w którą nie grałem, ale widziałem, jak ktoś gra.
Znasz kogoś, to było.
I to jest ciekawe, że tam się gra postacią, która jest Indianinem, który jest, no jest tam też szkolony na takiego wypasionego asasina, zabójcę i w ogóle. No nieważne, Assassin's Creed w końcu. No i właśnie jest tego pochodzenia indiańskiego i on wyrzuca te skrzynki, pomaga im w tym. Więc to jest być może jedyny, który się tam nie przebiera za, za Indianina, ponieważ po prostu nim jest z pochodzenia.
No, nice. <laughs>
To był jeden taki motyw. I czy pamiętasz ten serial animowany naprawdę świetny, Strażnicy Czasu?
Yy, Wiesz co? Oczywiście, że pamiętam. Nie pamiętam odcinku, ale też miałam cię dosłownie teraz miałam cię zapytać, czy to było w tym.
Było.
Było? O.
Było już tyle tematów było omawianych, bo w zasadzie Strażnicy Czasu mają ten sam temat co my, czyli wydarzenia historyczne jakieś ważkiej wagi.
No. No tak, tak, tak.
To może dla przypomnienia, że Strażnicy Czasu mieli za zadanie naprawiać linię czasu, trochę jak T V A, jak ten Time Variance Agency czy Association z Marvela.
Mm, tak, tak, tak.
Jak coś szło nie tak, bo ludzie coś sobie wymyślili, zajęli się jakimś hobby zamiast jakimiś ważnymi odkryciami, albo Grecy zamiast zdobywać Troję, to wysyłali królowi Troi prezenty urodzinowe zamiast tam tego konia trojańskiego.
Aha.
Wysyłali czekoladowych żołnierzy w drewnianym koniu zamiast prawdziwych, albo i tego typu rzeczy.
<laughs> No, no.
No i problem z bostońską herbatką był taki, że oni od tej, od tej herbaty w Stanach koloniści się tak troszkę wykastrowali. Zrobili się takimi lalusiami, jak w Wielkiej Brytanii i spędzali cały swój czas, całe popołudnie na piciu właśnie herbatki przysyłanej z Wielkiej Brytanii. Aż wreszcie jeden z bohaterów naszego serialu podmienił im herbatę na kawę.
To wow. I co było wtedy?
I po prostu zrobili, obrócili miasto w perzynę.
<laughs> Ale ja się z tym zgadzam, ja się z tym zgadzam, jestem zdecydowanie kawoszem. Gdyby nagle ktoś sprawił, że ja mogę nie mieć dostępu do tej kawy, myślę, że bardzo, bardzo szybko by to eskalowało.
A oni właśnie pierwszy raz pili tą kawę i natychmiast się przestawili na kawę. Nagle się zrobili dużo bardziej amerykańscy niż brytyjscy, no i powywalali herbatę do zatoki.
<laughs>
Dokładnie tak było. A ja swoją drogą, no, moim głównym napitkiem jest woda, bo jest zdrowa i bardzo łatwo ją przygotować.
No.
Herbatę piję czasem, natomiast kawy nie piję wcale. Do tej pory się do kawy nie przyzwyczaiłem.
Właśnie nie wiem. Wezmę sobie to za cel, punkt honoru, aby sprawić, że przed dwa tysiące trzydziestym <laughs> będziesz kawoszem.
<laughs> Da.
Mam,
O nie.
mam jeszcze parę lat.
Nie wpadłem w szpony tego nałogu do tej pory i niech tak zostaje.
O nie, o nie, o nie. Ale to jest też ciekawe, że naprawdę od którego wieku? szesnastego wieku? szesnastego, siedemnastego? Anglia zakochała się w herbacie i po prostu totalnie zrewolucjonizowało to tamtejszą kulturę.
No tak, to musiało być nie wcześniej niż wtedy, kiedy wjechali i się zadomowili w Indiach, prawda?
No, ale to po prostu wszystko nagle, herbatki, tea party, to, tamto, wszystko wokół tej herbaty się kręciło. Ludzie to jednak są prości ludzie. No w sensie, jak niewiele nam trzeba, co?
To prawda. No i to stało się z takim, naj... nie wiem, czy jest coś bardziej brytyjskiego niż herbata, jeśli chodzi o sym- symbol Wielkiej Brytanii. Tak było <laughs> w, jak rozpętałem Drugą wojnę światową.
No.
Five o'clocki zakichane, bo się pije o piątej, prawda?
No, <laughs> no. Ale naprawdę i do dzisiaj herbatka z mleczkiem, do tego jakieś kanapeczki, przekąski.
Albo z cytryną, w zależności od tego jaka, prawda?
No.
Ale to prawda, że to ja byłem w szoku, bo ja myślałem, że bawarka i angielska herbata to jest jedno i to samo, a dopiero jak was odwiedziłem tam pierwszy raz w Anglii, to się okazało, że można parzyć herbatę w gorącym mleku. Ale jak to?
Mhm. No.
Byłem, byłem w ciężkim szoku, że to jest tak naprawdę ta brytyjska herbata z mlekiem.
Mhm.
No i to jest właśnie to dziedzictwo tak naprawdę kolonialne, które teraz jest bardzo nacenzurowane. Może tak nawiązując do tego jeszcze gin z tonikiem. To też jest jeden z takich, no z absolutnych podstaw, jeśli chodzi o drinki, zwłaszcza w Wielkiej Brytanii. A wiesz, jakie to ma pochodzenie? To miał bardzo praktyczny, picie tego miało bardzo praktyczny wymiar, oprócz tego, żeby topić smutki życia codziennego.
Pewnie jakiś zdrowotny, pewnie coś zdrowotnego, bo tonik to mi się kojarzy, że to jest taki, ojejku, taki bardzo zabijający tam jakiś, nie wiem, grzyby, pasożyty, nie wiadomo co, coś takiego.
Tak. Mm-mm.
Ale jeszcze wrzucę, że z tego co pamiętam, to królowa Elżbieta druga, jest taka plota, że codziennie rano wypijała, właśnie to było ulubione drinki, to codziennie rano go wypijała. Czy rano, czy tam przed dwunastą, no, jak zwał, tak zwał.
Mhm.
No dobra, no.
No właśnie, jest zdrowotny aspekt, ale to nie jest taki standardowy zdrowotny aspekt, jak myślisz, że dobrze działa na nerki czy coś, ponieważ tonik...
Nie, właśnie myślałam, że to, mam wrażenie, że to wybijało coś.
Z...
Albo jakiś pasożyt, albo coś takiego, no.
Tak. Tonik zawiera chininę.
Chininę, no.
A każdy, kto czytał albo oglądał W pustyni i w puszczy, wie, że chinina jest lekiem przeciwko malarii.
O, przeciwko malarii. Ojejku, rzeczywiście.
Więc oni się w ten sposób uodparniali na malarię, między innymi, czy głównie.
O, czyli wszyscy antyszczepionkowcy
Ciekawe, gdzie z tym zmierzasz.
ucieszą się z tego faktu. Nie, ogólnie zmierzam do tego jak zwykle, że czyli po prostu ku zdrowotności.
Tak jest. No i tyle. W zasadzie był jeszcze jeden motyw, który rzucił dla mnie to światło. Chyba wtedy się w ogóle dowiedziałem, o co chodziło z bostońską herbatką i dowiedziałem się, że właśnie ten mit założycielski Stanów Zjednoczonych jest trochę inny. Na takiej zasadzie, że historię piszą zwycięzcy. Tak jest i koniec. Był kiedyś, w zasadzie dalej funkcjonuje na YouTubie taki kanał Cracked. Nie wiem, czy oglądałeś kiedyś ich skecze. Są naprawdę świetne i między innymi właśnie dwóch gości między sobą rozmawia na ten temat. Na ten temat, dlaczego w zasadzie doszło do rewolucji? No, żeby wyrwać się spod buta brytyjskiego, żeby sam stanowić o sobie, żeby zrzucić z siebie to jarzmo i te straszliwe podatki.
Mhm.
I druga postać, odgrywana przez Daniela O'Briena. Nie wiem, czy go kojarzysz. Właśnie on jest znany z Cracked. Kiedy potem się posypała ta ekipa, to on obecnie jest chyba mm, scenarzystą z John, u Johna Olivera. Last Week Tonight with John Oliver. Pomijając samego Johna Olivera, chodzi o to, że on rzeczywiście jest pierwszej wody scenarzystą obecnie, czy też pis- piszącym historię, piszącym żarty, przygotowującym materiały, writerem, screenwriterem.
No.
I on właśnie tam opowiadał o tym, że wcale tak nie było, że przecież Brytyjczycy po prostu potrzebowali kasę na wojnę, którą zafundowali im koloniści. Chcieli od kolonistów trochę, no słuchajcie, nie, nie, nie mamy jak funkcjonować, jesteśmy bez kasy, musicie płacić jakieś podatki, jakieś cła, cokolwiek. Oni stwierdzali, że nie, ponakładali im te podatki, nie ściągali żadnych, aż w końcu stwierdzili, dobra, to chociaż płaćcie za tą herbatę, a my wam tą cenę obniżymy. A oni powiedzieli nie. I to mnie właśnie zainteresowało, żeby tak trochę podrążyć ten temat i dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat.
Uuu, ale się mądrotek.
Ale powiem ci szczerze, że oglądałem to dobre kilka lat temu, jakoś zapadło mi to w pamięć, bo to było jeden z tych momentów, że znasz jakąś historię mniej lub bardziej i się okazuje, że jest zupełnie inna strona tej monety.
Hmm. A to jest inaczej.
Bardzo lubię takie motywy.
Czy chodziło cały czas o wolność? Wolność, wolność, dajcie mi wolność, nikt mi tu nie będzie mówił, co mam robić. I tak to zostało w Ameryce do dzisiaj.
Tak, wolność albo kasa, na jedno wychodzi.
Dzięki, że byliście z nami w podcaście i na YouTubie.
I do usłyszenia dwudziestego trzeciego grudnia, ale już innego roku, kiedy to Vincent van Gogh obciął sobie ucho.